Test uszczelki pod głowicą lub samej głowicy. Dobra, zapalaj. Czekaj, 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 czekaj. Wyłącz światło, bo to nie ma sensu. A, jest. No i dobra, daj mu tam 3,5, 4 tysiące obrotów. No. Trzymaj, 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 trzymaj. Dobra, więcej nie, więcej nie. Dobra, i daj mu tak z 2, z 1,5 tysiąca, no. Daj, zostaw mu wolne obroty teraz. Puść, wolne obroty mu zostaw. I niech se chodzi na wolnych chwilę. Co robi? Nie wciskaj sprzęgła. Nic nie musi, na biegu jałowym zostaw. Na razie się nie zmienia. A podkręć mu jeszcze obroty raz, tak do 3000, bo 2,5 no. Dobra, daj mu jałowy teraz, no.
No i zmienia kolor na zielony. Ewidentnie widać, film jest nakręcony. O, to jest głowica albo uszczelka pod głowicą. Dobra, wyłącz, czekaj, nie wyłączaj, nie wyłączaj jeszcze. Dobra, wyłącz, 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 wyłącz. Wyłącz, bo się wykipiało. O. Całość. Czekaj, bo wydupi to w górę. Wyłącz całkiem stacyjkę. Wyłącz stacyjkę i wyciągnij klucz. Zaraz to wystrzeli. No, to jest na żółto i dziękuję, do widzenia. No.